Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na moim kanale YouTube i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kolejny singiel. Tym razem mamy tutaj Till Lindemann oraz David Garrett. Proszę Państwa, mamy tutaj taką piosenkę singla Alle Tage ist kein Sonntag. Um, jakiś czas temu, całkiem niedawno w sumie była, powiedzmy, premiera tej płyty, znaczy płyty singla. Na YouTubie możecie sobie to bez problemu odnaleźć. No i co? Kupiłem sobie taki singiel używany, kupiłem go na O L X z tego co pamiętam. Dałem za niego około trzydzieści, trzydzieści złotych, to nie jest naprawdę jakoś bardzo dużo, a zawsze kolejna tutaj płyta leci do mojej kolekcji. Okładka się prezentuje tutaj w przodzie, tak? Mamy tutaj <laughs> typowego koronawirusa, że to tak powiem. Śmiesznie to trochę wygląda, takie skojarzenie przede wszystkim. No i co? W tyle wygląda to tak. Jak widzicie, mamy tutaj dwie piosenki. Pierwsza jest właśnie Alle Tage ist kein Sonntag. Oraz tutaj um, druga piosenka jest o takim samym tytule, tylko że mamy tutaj po prostu remix, tak jak widzicie zresztą. No i dobra, um, zobaczmy sobie, jak się ona prezentuje w środku. No szału tutaj nie ma, mamy znowu tutaj covida. <laughs> Tak jakby co. No i co? Mamy tutaj również płytkę w środku tego singla. Tak się tutaj prezentuje z przodu. A płyta, moi drodzy, wygląda w taki oto sposób. Tak samo jak okładka oraz zawartość w środku. Ten sam tutaj motyw koronawirusa. <laughs> No nie wiem, takie skojarzenie jakoś mam. I wydaje mi się, że w sumie bardzo dobre mam skojarzenie. <laughs> Także tak to wygląda. Moi drodzy, to tyle. Jeżeli film się Wam spodobał, jeszcze w ogóle Wam pokażę stan płytę, jak wygląda. Jak na używkę, no spójrzcie sobie sami. Tutaj te paprochy to akurat jest kurz, to nie są żadne rysy. To jest kwestia po prostu przedmuchania. No ale widzicie, płyta jest używana, a ona praktycznie nie ma w ogóle żadnych rys. Także no jest płyta bardzo zadbana, bardzo, bardzo, bardzo podkre- podkreślam. Moi drodzy, powiem Wam tak, to tyle. Jeżeli Wam standardowo film się spodobał, zostawcie lajka. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan oraz do e, komentowania, co myślicie o tej płycie, czy Wam się podoba ten singiel, czy nie. E, I jeszcze jedna wiadomość na sam koniec. Na razie jest to mój taki mm, ostatni film odnośnie tych singlów, dlatego że no, od początku maja, mamy dzisiaj czternastego maja jak coś, ja nagrywam to dzisiaj, Od początku maja kupiłem około chyba dziesięciu albo jedenastu płyt nowych praktycznie z Rammsteina single. single. Do czego biję? Biję do tego, że w tym miesiącu naprawdę multum kasy poszło mi na to. Liczyłem sobie wczoraj tak na spokojnie, to mi około wyszło dziewięćset pięćdziesiąt złotych tam z groszami. Także no to jest bardzo, bardzo dużo, wam powiem, i stwierdziłem, że na razie sobie daję spokój z kupowaniem, bo no kasy poszło naprawdę w cholerę. Jeszcze jakbym chciał, to bym się w sumie mógł doliczyć, ile mam tak na spokojnie tych płyt. Hmm. Kurde, no musiałbym po prostu odejść od nagrywania, a nie chcę, ale przypuszczam, że około dziesięciu płyt mam z tutaj właśnie z tych singli. Także na razie robimy sobie od takich właśnie, powiedzmy, otwierania tych singli spokój. Może do przyszłego miesiąca, najpierw niech gotówka wpadnie trochę, no ale w tym miesiącu to powiem wam, że no poleciałem srogo. W każdym bądź razie to jest póki co na razie taki ostatni film. Ja nie mówię, że to będzie koniec, bo na pewno to nie będzie koniec, będzie jeszcze ciąg dalszy tych filmów, ale po prostu za jakiś czas. Tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia i wszystkiego dobrego. Na razie, cześć!